Dlaczego PiS się tak trzyma stołków, pani minister? Dlaczego nie chcecie oddać władzy? Ludzie się już irytują, denerwują. cztery miliony Polaków są za zmianą.
Ja myślę, że najbardziej się to irytuje Wyborcza i T V N. Dziękuję pięknie.
Ale pani minister, chciałem jeszcze dopytać o szczegóły dotyczące.
Nie, pani minister, ale proszę poczytać, no bo, bo jednak sto dziewięćdziesiąt cztery mandaty, po co ta mistyfikacja, skoro wszystkie partie powiedziały, że nie chcą z wami współpracować?
Ale nie, to nie jest... Ale, ale to nie jest żadna mistyfikacja, bo przede wszystkim posłowie mogą jak najbardziej przystąpić do budowania dobrego programu.
No taka jest brutalna prawda. No jest kłamstwo. Ale nie chcą, pani minister, są uchwały.
A skąd pani to wie?
No przecież była w sobotę chociażby uchwała Rady Naczelnej jednogłośnie podjęta, że chcą współpracować z Donaldem Tuskiem.
Ale nie, a to jest uchwa... Ale pani redaktor, to jest...
No pani minister, no nie można zaprzeczać faktom.
Ale...
A państwo cały czas od trzech tygodni mówicie, że macie...
Ale pani redaktor, przede wszystkim mówimy o posłach, którzy mogą przystąpić do rządu, ale pani tego nie wie, bo pani...
Ale nie chcą. Wiem, bo było głosowanie. W sobotę na Radzie Naczelnej, jednogłośnie Rada Naczelna, ale oni zagłosowali, pani minister, zagłosowali za koalicją z Donaldem Tuskiem.
A pani... Pani rozmawiała z każdym z posłów? Ale, ale tam byli wszyscy.
Tak, tam byli wszyscy posłowie wybrani w wyborach.
Pani redaktor, pani redaktor, Prawo i Sprawiedliwość osiągnęło najlepszy wynik. Nie ma nawet formacji politycznej, która by po dwóch kadencjach rządzenia zdobyła taki wynik.
Ale nie o tym rozmawiamy, pani minister. To jest fakt.
Ale my...
Macie, zwyciężyliście w wyborach, tylko nie macie możliwości rządzenia, pani minister.
No i dobrze, że pani teraz... Ale to, czy mamy, czy nie mamy, to się okaże.
I po co w ogóle przedłużać tą agonię? Po co w tym wszystkim chodzi o to, żeby co?
Znaczy agonię to chyba...
Żeby jednak, jak niektórzy mają już podejrzenia, jak najwięcej jeszcze pieniędzy wziąć, czy kontraktów podpisać.
Ale jakich pieniędzy?
No są co chwilę informacje dotyczące o spółek Skarbu Państwa, że są wypłacane premie, o T V P, że rzekomo są tam podpisywane klauzule, że nie będzie można tych ludzi zwolnić przez rok, bo będzie wypłacano ogromne pieniądze.
Może jakiś konkret? Może jakiś konkret, panie redaktor? Ale jakie? A cóż mamy w T V N-ie po, podpisywane?
No ale pani minister, takich rzeczy się nie robi po wyborach.
Pa...
Żadna władza nie robiła tego, nie trzymała się kurczowo tej władzy, którą już straciła.
Wie pani co, pani redaktor, słuchałam wczoraj pani wypowiedzi w państwa stacji, byłam zdumiona tym, co pani opowiada, niezgodnego nawet z co jest w zapisach konstytucji, z pani wypowiedzi jednej.
No pani minister. Ale o, o czym pani teraz mówi? To było po pierwsze dwa tygodnie temu, po drugie to było w stacji T V N, w której nie pracuję, po trzecie tak, złamano konstytucję w sprawie K R S u i od początku to mówiłam i będę to mówiła.
I pani redaktor, szanowni państwo, ja powtórzę jeszcze raz.
Może pani się ze mną nie zgodzi.
Prawo i Sprawiedliwość zwyciężyło te wybory, mamy sto dziewięćdziesiąt cztery mandaty.